Uważam, że kompromis, który został zawarty w 93 roku, powinien zostać utrzymany i wszelkie zmiany będą zmianami na gorsze.
Jestem absolutnie przeciwna jakiejkolwiek zmianie w tej ustawie. Uważam, że ona jest i tak dostatecznie restrykcyjna. To jest zabieranie praw nie tylko kobiet, ale praw obywatelskich.
Każdy z nas, nie tylko kobieta, mężczyzna również, ma prawo decydować sam o sobie. My mamy po to sumienie, mamy po to wolną wolę, żebyśmy mogli takie decyzje podejmować samodzielnie.